Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Milacker i witam was bardzo serdecznie w Brotato. No i bez zbędnego pitolenia weźmiemy sobie zbawcę, który ma piętnaście zbierania i jeden obrażenia za każdy materiał. Co za tym idzie, opłaca się nam kisić kaskę. I mamy do tego świnkę skarbonkę, plus przedmioty są droższe o pięćdziesiąt procent. Stety albo i niestety tak to wygląda. I czym byśmy mogli sobie tutaj dziabnąć? Może jakimś, no nie tyle paralizatorem. Eee, wiecie co, chyba wezmę zwykły pistolet. Zagrajmy sobie na jedynce, bo jakby to jest dla nas dosyć istotne. Eee, dostałem już na mordę. A ty, drogi widzu, możesz zostawić łapeczkę w górę, napisać jakiś miły komentarz, nie wiem, pozdrowić mamę i tatę. A na przykład na przyszłym odcinku z Brotato mogę pozdrowić. Hmm? Chcielibyście takie rzeczy? Fajnie by było. Eee, jejku, co ja mogę sobie... Weźmy sobie pięć zbierania. Na początku się przyda eee, machine gun. Ozorek sobie schowamy. Regeneracja zawsze jest spoko. Nie patrzę na cenę przedmiotów, tylko biorę to, co jest przyjemne. I docelowo myślę, że też chciałbym sobie wziąć S M G. Jakby to jest trochę oklepany temat, jeżeli chodzi o bronie dystansowe, ale no wybaczcie. Na razie nie ma takiej broni, no jest jeszcze minigun, ale na razie nie ma takiej broni, po której po prostu mam mokre sny i tak dalej, nie? No, wiesz, o co chodzi, drogi widzu. No, ale mamy dwa poziomy, więc myślę, że możemy sobie wziąć prędkość ataku i jakaś regeneracja, myślę, że spoko. Szybkość koszta zasięgu, spoczko. Ozorek, weźmy sobie ciebie, nie rolujemy, bo nie ma kasy i to się nam po prostu nie opyla. Będziemy zbierać materiał z dalszego dystansu. I w ogóle jak tam, drogi widzu, ci żyćko mija, bo u mnie to ostatnio dosyć dużo się pozmieniało. Yy, są pewne rzeczy, o których lepiej nie rozmawiać, if you know what I mean. Yy, w każdym razie jakoś to sobie już ogarnąłem. O, przedmioty, przedmiocik. Jak, jakoś to sobie już ogarnąłem na spokojnie i o, nie zdążę. Aj, kurde. Szkoda, że go prędzej nie zauważyłem. Ogród, spoko, jakby lubię ogród. Trzy szybkościki też. Yy, pistolet maszynowy. Pistolet sobie zablokujemy tak na w razie W. I lecimy dalej. Myślę, że też trochę obrażeń by się nam przydało, ale ogród już jest samoczynnie takim fajnym przedmiotem, bo to uratuje nam dupkę i to nieraz, powiem ci szczerze. Nie mamy aż takiej fajnej regeneracji życia, też nie mamy jakoś zbyt wiele. A tu niektórzy już zaczynają bić za no, dosyć kolosalne kwoty. Mianowicie mogę nawet i za dychę dostać, jakim siądzie ten strzał. Za ile bym dostał? O, ziomek ma przedmiot. Daj go, bąbelku. No proszę cię. Nice.
A te żarełko z tego ogrodu zawsze nam dupkę uratuje. Lecimy, jak na razie. Oh my god. No i to jest przedmiot, który lubię. Smutny pomidor jest zawsze spoko. Weźmy sobie do tego może, nie wiem, prędkość ataku jeszcze? Obrażenia dystansowe na jedynce, ale weźmy e, pistolet maszynowy. Jakby mogę wziąć ten pistolet i ten połączyć. Ale dobra, na razie nie będę łączył. Max P Z kosztem jeden regeneracji. Chyba nie, chyba nie. Nie, zrezygnuję. Dobra. Wampiryzm też by był spoko, ale obejdzie się. I w ogóle muszę wrócić do streamowania Wiedźmina, bo powiem wam szczerze, chciałbym go skończyć i jestem ciekawy, co tam się stanie. Czy uda nam się uratować Ciri, czy... Czy ten... Czy wybrałem jakieś słuszne decyzje, czy też nie. Ale mniejsza, nie będziemy tu pitolić o Wiedźminku. O wow, ej, zbawca ma fajne takie szanse, bo już kurde, trzeci raz na pięć rund widzimy tego bąbelka, co nosi itemy ze sobą, więc wow. Podoba mi się to. Podoba mi się to naprawdę sexy. Wieżyczka za darmo? Wezmę. siedem krytaż, grzechem by było tego nie wziąć. Torba. Dostajemy przedmioty kosztem szybkości i chyba. E, jeden P Z za tego. No niby spoko, ale... Yy, cebula. Dobra, połączę sobie pistolety, dokupię. Weźmy sobie cebulkę. Nie roluję, bo szkoda nam kaski. A, w sumie materiał nam zwiększa obrażenia. No właśnie, ja o tym zapomniałem. Holy shit. A czy to może być tak, że ja będę miał szare itemy i po prostu będę miał wpis do obrażeń? Czy, czy to będzie tak działało? Bo jeżeli tak, to zbawca pod tym względem może być ciekawy i wydaje mi się, że to będzie chyba jedna z pierwszych postaci, którą zrobimy poziom drugi, bo jeżeli wystarczy nam kisić materiały yy, i będziemy mieli po prostu tonę obrażeń, to w to mi graj, byczku. O, w sumie podczas gry nam zwiększa obrażenia? Bo jakoś tego nie zauważyłem. Chyba aż tak nie. Ej, nie, trochę urosło, bo my biliśmy po dwa. O wow, no i fajnie. To też pytanie, za ile tych materiałów nam rosną obrażenia? Eee, szesnaście obrażeń, niewiele. Dobra, weźmy sobie tylko kryta, prędkość ataku. Trzy życia, jeden obrażeń. Mam trochę mało życia. Zrolujmy sobie barykada, pancerz. Walka wręcz. Mamy to w życiu. osiem H P. O drogi skurwysyn. sto sześćdziesiąt pięć. Poczekaj, jeszcze raz. Mm. Jeden obrażeń za każde... Aha, za każde dwadzieścia pięć materiałów, czyli mamy sto pięćdziesiąt jakby i mamy plus... Aha, bo to jest procent. O kurwa, to nie, to... To opłaca nam się wydawać te materiały, zdecydowanie. No ale w sumie dużo kryta też będzie spoko na, na naszą obecną chwilę. Bo jakby ten kryt fajnie tutaj czyści. Ale też kurde, nie ma tego ziomeczka, co nosi na garbie przedmioty. Szkoda troszeczkę. Bo ja liczę na jakąś skrzynkę i piętnaście materiałów. Fajny interes. To jest, żeby mieć sto procent, sto procent obrażeń, to ja bym musiał mieć dwa i pół tysiąca, tak? O dwieście pięćdziesiąt to da mi dziesięć procent. O kurwa. O Jezusku, to ile to jest zbierania? Matko Bosko. Co tu się stanęło? O, tamten skurwiel się uleczył, widziałeś to? On czaruje jebany. Dobra, miny lądowe, spoko. Yy, tu bym wolał może jakieś, o właśnie, obrażenia dystansowe. Kiszka. Kiszka jest seksowna jak zwykle. Regeneracja, zdecydowanie. Okulary. No ciacho też już wezmę od biedy. Nie wiem, czemu dostałem za zero, ale to jest fajne. Umierający wrogowie mają szansę na eksplodowanie zadania obrażeń. To jest niestety od obrażeń walki wręcz. Chyba nie chcę. Ale ciebie... Przeszywane pociski są zawsze przyjemne. I mamy kichę, czyli ona waliła od żywiołów, czyli od płomieni. I jedziemy. O, ale kurwa, fajna obrażenka będziemy mieli. Nice. Może nie ma ich zbyt wiele, ale mamy przeszywane pociski. Ale wierzcie mi, przeszywane pociski są spoko. Jakby byłem tak sceptycznie nastawiony do tego przedmiotu, ale to jest takie zbawienie. Tym bardziej, że później jak już jest pełno tych przeciwników, to ten, ta redukcja tych obrażeń, te dwadzieścia procent na tym pocisku to nie jest zbyt wiele, a klepiemy już kilka ziomeczków na, na po prostu w linii strzału, nie? To jest miłe. A dobra, widzę, że dalej nasze obrażonka kuleją. Jakby tych, jakby ich tu nazwać, zapaśników, spasiaczków, nie wiem, tuczników, kabanów. O, piętnaście materiałów, zajebiście. Nie wiem, jak ich nazwać. Skurwysyny. Utuczone kabany. Jeszcze te bez zbroi to schodzą. O kurde, ale wleciał we mnie jak w karton trzydzieści. Po zabiciu drzewa pojawia się wieżyczka. Spoko, jakby nie mam co tutaj narzekać. Eee, w sumie jak idziemy po tego kryta, to już sobie pójdźmy zajebiście. Żelkowy berserker jest świetny. Rana głowy. No sześć obrażeń jakby. No, mamy na razie na minusie, więc you know what I mean, przyda się. Wampiryzm też myślę, żeby był spoko. Tym bardziej jak mamy te przeszywane pociski. Nie na jakimś dużym poziomie, ale na takim delikatnym. Chociaż widzę, że w sumie ta regeneracja nam tutaj ładnie skórkę ratuje.
Eee, co by mi się przydało? Na pewno jakaś lepsza broń. Bo mam chyba trzy S M G i trzy pistolety, to nie jest najgorzej, ale jestem osobnikiem wymagającym dużo od życia i mam nadzieję, że gra mnie usłyszy i da mi może jakiegoś, no, no nie wiem, machine guna. W sumie długo strzelby nie widziałem. Chociaż czy strzelba akurat by była spoko? Ej, chyba byłaby spoko, bo ona ma sama z siebie przeszywane pociski bazowo. Co za tym idzie, ona by przeszywała po kilku naraz. Ej, to by było git. No i to jest piękne. Po drzewku mamy ziomeczka, kolejne piętnaście materiałów. Może jakiś czerwony przedmiot? O, nie zdążyłem. Cholera, za późno go zobaczyłem. dwadzieścia szczęścia kosztem regeneracji. No nie, ja mam zbyt fajną regenerację. Weźmy szybkość. Ile mam zasięgu? Zwiększmy sobie go delikatnie. Yy, dwa obrażenia ten, fajnie, pancerz obrażenia. Kurwa, ten zasięg mi zabierze. Dobra, łączymy sobie pistolet, kupimy pistolet. No nie ma co, to się bierze co idzie, nie? Te dwa życia to trochę mnie zaboli, myślę. Spoko. I kolejna mina. Mm. Czy ja chcę zrobić trzysta zasięgu? Wątpię, żeby mi się udało, mam sto siedem. No dobra, zrolujmy to. A, mutacja jest fajna, obrażenia dystansowe, żywiołowe, regeneracja też jest fajna, pistolet maszynowy. Możemy sobie połączyć, wziąć ciebie i ciebie. Seks. Lecimy dalej. Zobaczcie, jak fajnie nam pyka to H P. Pomaluczku. A już mamy stówkę zasięgu, to też z daleka zaczynamy nadupcać do tych kaszojadów. Nie, to były stonki ziemiaczane, nie kaszojady, co ja gadam. Już teraz sobie przypomniałem, jak ja nazwałem tych bazylów. Dokładnie, stonki ziemiaczane. Już powoli sobie przypominam na nowo. I w sumie czemu nie było tak długo Brotato, powiem wam szczerze, że nie wiem. Jakby przez te sytuacje, które miałem, to tak troszeczkę odechciało mi się nagrywania. Jak już robiłem streama, to, to było to, wiecie, w dużej mierze tak naprawdę pod namową, czy to tam Rudego, czy chłopaków z Sea of Thieves z ciemnej strefy i to tak, kurde, o Jezu, ty, ale się kurwa nieciekawie zrobiło. Się zagadałem, ja tu pierdolę, a oni mnie na, na pizdę klepią. No więc wiecie, ale już jest dobrze i myślę, że z powrotem powrócę do tego, co było. E, obrażenia od żywiołów, kicha, dobra, weźmy. trzydzieści materiałów za podniesiony ten.
Eee, jedna czwarta, fajnie jest skryt. Weźmy więcej expa. Pistolet. Dobra, czyli widzę, że gramy po prostu pod pistolety. Będzie mi stać i na ciebie, i na ciebie. Ty jesteś ciekawa. Eee, dobra, fioletowy pistolet i niebieski pistolet. osiem obrażeń. Hmm. Specjalnie wrogowie pojawiają się na początku kolejnej fali. Ale to tylko na początku, na następny, czy na dwunasty. Dobra, mogę to zrobić, wiecie? Nie będzie mnie to aż tak mocno bolało. Fajnie, jakbyśmy mieli koszulę drwala i większą ilość drzew. No ale ile z tego da radę. Tylko ja mam takie małe obrażenia, ja pierdzielę. Masakra. I trochę życia też mam mało. God damn it, son. No nie no, jak kryty wejdą, to jest przyjemnie. Hmm. Ale to z pistoletu jak wejdą kryty i to z tego fioletowego, bo po siedemdziesiąt nawet wchodzą gongi. Cholera. Muszę też pamiętać, że mam pięć procent więcej wrogów. To niby nie jest dużo, ale zawsze te dwa, trzy mopki, albo i więcej w sumie, jest już większa ilość na falę. Kurde, dlaczego ja tak dostałem? Ja mam za mało speeda, bo ja dostaję na pizdę tymi pociskami wolnymi. Fuck. Dobra. Ee, prędkość ataku. Więcej kryta, obrażenia dystansowe. Jakby trafiły się itemy, które lubię. No przynęto musisz poczekać jeszcze chwilkę. O. Magazynek. Magazynek. Powoli oddaję. To jest dziesięć procent, ale to jest... Na S M G to, to jest chyba wychodzi ile? Pół pocisku więcej? Może coś takiego. Jakby lubię to, no. I trochę żałuję, że nie wziąłem jednak tamtego itemu, który powodował, że przeciwnicy wybuchają, ten, tego zadrapania. Ale... Jebać. To i tak miał dwadzieścia procent szans. A tak tak chłopaki chociaż wejdą na minę, się rozerwą, dostaną podpalenie od kiszki. Kiszunia może też jakoś dużo nie bije, ale zawsze. Ja lubię takie itemy. Pasywne, bierne, które zawsze ci coś tam pomogą. You know what I mean. Dobra, tu wszedłem w tego ziomeczka. Około pięćset materiałów? No, pięćset pięćdziesiąt, fajnie. Eee, jebać. Weźmy sobie więcej tej... O Jezu. Kurwa, no mam te wieżyczki, ale ja pod to nie gram aż tak. Zbieranie, czy mi coś da? Mm, no jeszcze trochę tego by mi... Dobra, weźmy sobie zasięg z tego wszystkiego. Pancerz H P, fajnie, ale nie jara mnie to aż tak. Pistolet, pistolet. Yy...
Dobra, robimy czerwony pistolet, kupujemy ciebie. Robimy... Co ja zrobiłem? Aha, miałem połączyć pistolet, połączyłem S M G. Trudno. O kurwa. Ciebie. Ciebie. No najpierw wezmę ciebie, ciebie sobie zablokuję. dziesięć szybkości, trzydzieści zasięgu. Kurwa, no już bym miał więcej. O Jezu, może i bym dał radę nazbierać na ten. Fuck. Jeszcze generator by się przydał. Dobra, to są te elitarne skurwysyny. Luz, to tylko jedna przynęta, więc jakby w następnej turze już ich nie będzie. Wiecie, o co chodzi. Dobra, jakby tutaj, tutaj wylawirować między falą tych przeciwników. Jakoś tak na spokojnie myślę. Kurwa. To ile pocisków na, nażygali z siebie. Gdzie są przedmioty? Mam trzydzieści golda, kurwa, za skrzynkę, dokładnie. O to mi chodziło, baby. O Jezu. O, o, o. Pomiędzy. Nie wiem, jak ja tego unikam czasami, naprawdę, nie pytajcie się mnie. Sam nie mam bladiego pojęcia. O kurwa, ale ten to we mnie wleciał. Ile mam życia? czterdzieści trzy, mało, o wiele za mało myślę, jak na ten mój poziom. czterdzieści cztery, bo level. Come on! Może się uda ten zasięg podbić. Kurwa, bazuka. Wiecie co, ja ją chyba wezmę. Halo, odblokuj mnie. No bo to jest jako broń palna. Ale chyba wezmę sobie bazukę, wiecie? Ona ma przeszywanie jeszcze. No, to może być ciekawe. Mam dwieście dziewiętnaście zasięgu. Czyli potencjalnie jeszcze troszeczkę i... No i może być ciekawie. Wziąłem bazukę, no bo to jednak... Come on, to jest bazuka, jakby... No, czy ja muszę mówić więcej? Plus ma przeszywany pocisk, czyli atakujemy dwóch naraz. Dobra, zwiększmy sobie obrażenia tymi materiałami. No i wiadomka, ona może nie ma jakichś super obrażeń, wiem o tym, wiem, że mogłem sobie teraz jakby trochę splunąć w twarz, ale spójrzcie na to z drugiej strony, jak będzie więcej przeciwników, to ta bazuka naprawdę może pokarać. No i teraz przydałby się przedmiot, który zwiększa obrażenia od zadawanych wybuchów. Ale oczywiście go nie dostanę, ale mniejsza o to, damy radę i bez niego. Bazuka i Steel jest good. Myślę, że dalej... O kurwa. O Jezu. Czekaj.
Kurwa, regeneruj mnie. Myślę, że to i tak jest dalej lepszy wybór, a jeżeli zwykły pistolet. Ło, jeszcze na ryj dostałem tak fest. Zbieranie osiem procent. Jakby z tego, no to co osiem? Czekaj, osiem procent ze stu. To jest osiem. Ja to osiem będę dostawał jeszcze przez pięć rund. Czyli opłaca mi się to przetworzyć. Mm, obrażenia, no. Regeneracja. Szybkość osiągnęła trzydzieści pięć. I w sumie jeden zasięgu mi będzie brakować. No nie pierdol. Daj coś. Jest wielkość wybuchu. Ej kurwa, no nie mówcie mi, że jeden zasięgu mi zabraknie. No nie, no to jest niemożliwe. Ma jeszcze cztery rundy, na pewno wbiję level. Muszę wbić level. Błagam, albo jakiś przedmiot, co mi da zasięg. Chcę odblokować nową postać za trzysta zasięgu. Come on, gro, zlituj, zmiłuj się nade mną. Jakby i tak życie ostatnio nie sypie mi różami pod nogi. Ale ty mogłabyś mi oddać. No, mogłabyś być na tyle kochana. Fajnie by było. A jeszcze milej by było z twojej strony. Mam nadzieję też, że jakoś gra nie jest zbyt głośno. I że trochę też <clears throat> nie czuć tej mojej sraczuszki w gardle. Bo mam to w sumie od jakiegoś dłuższego czasu i jakby to nie jest, to nie jest spowodowane tym, że jestem chory czy coś, tylko to tak kurwa siedzi mi w tym gardle i czasem to słychać nawet bardziej głośno. Dobra, mamy level. Błagam, zasięg. W sumie wolę ten zasięg. Co dobra. Kurwa, no trzy dystansowych. Jest. Mamy to, wzrok idealny. O je. O Jezus. O Jezus. O kurwa, jakie dobre itemy. Dobra, najpierw ciebie. Potem ciebie. I wy zostajecie. Jakby... To już jest dobry run. To już jest dobry run. Teraz fajnie by było, jakbym sobie jeszcze może trochę życie zwiększył. No, bo te czterdzieści sześć to jest delikatnie mało. Jak dostanę takie combo w pierdolu, to jest nieprzyjemnie. Jeżeli chodzi o obrażenia, to mogą być, bo mam duży zasięg i jakby przeciwników napierdalam już nim oni do mnie podejdą, ale nareszcie mi się udało. Boże, te trzysta zasięgu, jaka to była męka, ile to było zbierania. Aż mam, aż nadto teraz. Ale jebać, to nie jest złe.
To nie jest złe, moi drodzy. Też jestem ciekawy, czy jakbym zagrał ten tryb niekończącej się historii slash przygody, e, czy na tym trybie też mógłbym sobie odblokować jakąś nową postać? Bo jeżeli tak, no to hej, wiecie o co chodzi. Lecisz równo, farmisz kurde falę za falą. I najpierw załóżmy ładujesz sobie trzysta zasięgu, potem nie wiem, sto H P, potem coś tam jeszcze. Jest życie zajebiście. Jest jeszcze wieżyczka i jest jeszcze więcej życia. O tak, baby. Dobra. Ee... Ciebie sobie zablokuję. Dobra. O, fajnie, to już bangla, widzicie? Jak por, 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 por. Dobre to jest. Tak naprawdę mógłbym ustać w narożniku i po prostu ich odpychać. A jeszcze knockbacka nie mam. Właśnie, gdzie jest kurwa rękawica bokserska? Gro. Ja czekam. O Jezu. Dobra, może nie powinienem aż tak się tutaj podniecać, bo jakby jeżeli chodzi o moją regenerację, to mam regenerację czasową, a nie pod względem zadawanych obrażeń, więc muszę o tym pamiętać. Zdecydowanie muszę o tym pamiętać. Dokładnie tak, Malina. Holy shit. Ale już kuleją mi obrażenia. Ja już to czuję. Dobra, jedna wieżyczka zawsze spoko. Sześć... O kurwa, dosięgnąłem. Ła! O Jezu, dobrze, że się czas skończył. Uf, uf. Dobra, daj więcej życia. Poczwarek jest spoko. Jakby i tak nie mam nic wysysania życia, ale dwadzieścia szczęścia to będę miał dwa szczęścia na... Dobra, wieżyczka. Ty jesteś fajny. Kurwa, będę miał aby na minusie, ale to na broni i tak nie mam wysysania. No nie. No nie. Hmm. Jebać. Czemu mam fioletowe życie? A, poczwarek! Ej, to nie było tego ostatnio. Znaczy ostatnio, za moich czasów. Jak grałem, że mam jeden obrażeń zneutralizowany. Ej, to fajnie to zrobili. Że to jest teraz... O kurwa. O Jezus. Wikingowie. Matko, on mi wykurwił. <gasps> I co jest? Gdzie miałeś życie, co się miało tak wspaniale regenerować? Come on. O Jezu, jak ja potrzebuję obrażeń. Kurwa mać. Jesus fucking Christ, co tu się kurwa dzieje? Albo tamte uzbrojone skurwysyny. Nie, to oni tak uderzyli, ja pierdzielę. No właśnie, ja mam siedemdziesiąt życia, a na momencie miałem zero H P. Oj.
Kurwa. Tu się dzieje, moi drodzy. Daj tę prędkość ataku. Naprawdę mi to zrobiłaś, gro. Dobra. Blokujemy. Blokujemy. Na początek. Teraz tak, więcej myślę na ten moment da mi stop. Bo da mi trzy obrażeń, trzy od żywiołów, trzy inżynierii od wieżyczek i jeszcze ten. Ale ciebie wezmę. I generator też jest fajny. No. Dobra, mamy ostatnią falę. Muszę zebrać osiemset. Fuck. Będzie kurwa grubo. Jakby sto dwadzieścia będę miał z tych, tych modułów razy dwa. Mam jedną wyrzutnię, mam do tego miny. Nie mogę tego spierdolić. To jest zbyt piękne. Gra chce sama dać mi zwycięstwo. Nie mogę tego przejebać. Serio? Kurwa, tak na ryj zebrałem. Tak ostatnio łajza. O Jezu! Kurwa, i z wikingami jebanymi. Weź mnie regeneruj, gro! Kurwa! Aaaa! Nie! Pizdę! Come on! Aaaa. Ja jebie. Już tak niewiele, no kurwa, glass cannon. Dwa razy skrzydła, traktor nawet miałem. czterdzieści cztery nakryte, nie? Co mnie, co mnie zawiodło? Chyba to, że miałem same pistolety, nie? Praktycznie. Co ja miałem? Dwa S M-ki, trzy pistolety i bazuka. No nic, to trudno, nie zawsze idzie tak, jakbyśmy chcieli, ale przynajmniej mamy progres w postaci odblokowanej nowej postaci, jest nią łowca i wygląda ciekawie. To by było na tyle, mój drogi widzu. Pamiętaj o zostawieniu suba i fapeczki w górę, aby niczego nie przegapić więcej. Tak więc trzymajcie się, do następnego. Ciao!